Dzień dobry Państwu, Adam Królik, firma Królik Maszyny Sadownicze. Meldujemy się na targach TSW 2025. Pełni optymizmu, oczekiwań na nowy rok, jednak też robimy podsumowanie i liczymy się z obecną sytuacją, która zaistniała. Stety, niestety, nowy rok przywitał nas podwyżką wynagrodzenia minimalnego, co najpewniej też będzie przekładało się na kwestię wynagrodzeń, które będziemy musieli zapłacić pracownikom, między innymi za zbiory. Co możemy w tym temacie zrobić? Póki jeszcze nie ma w branży robotów do zbioru jabłek, nie wiadomo, kiedy one tak naprawdę się pojawią. Najlepsza gra, w którą możemy zagrać, to gra pod tytułem Optymalizacja zbioru ręcznego. I teraz takim najbardziej poszukiwanym, modnym, powiedziałbym, rozwiązaniem jest to zbiór jednoetapowy w ciągłym ruchu i te rozwiązania na tegorocznej edycji targów TSW wysunęliśmy na front swojego stanowiska i prezentujemy właśnie rozwiązania do zbioru jednoetapowego w ciągłym ruchu w różnym wydaniu. Po mojej prawej stronie konwencjonalne podejście do tematu, czyli kombajny sadownicze, kombajn Tecnofruit CF105 oraz kombajn Plukotrac w wersji Junior. Te kombajny oczywiście z logistyką Królik bin Handling System, najlepsza logistyka, która obecnie do tego typu maszyn jest dostępna. To mamy za kombajnami, zaraz pokażemy na przebitkach. Natomiast po mojej lewej stronie nowość, która już na kanale Sadownictwo miała swój debiut, czyli modułowy system zbioru. Udało nam się teraz wszystko tutaj ładnie połączyć, cały kompletny zestaw, który będziemy pewnie też prezentowali późniejszą porą w pracy z filmami z sadu. Na początku zestawu ciągnik z hydrostatyczną przekładnią wyposażony w system zdalnego sterowania GoTrack Remote Control oraz z przodu sensor Line Assist, który efektywnie działa tak jak kierowca zatrudniony na etacie. Ciągnik sam będzie jechał w rzędach, sam będzie utrzymywał prosty tor jazdy. W razie wykrycia przeszkody sam również się zatrzyma. Na platformie z tyłu znajduje się pilot do sterowania całym zestawem i z tamtej pozycji operator może płynnie, to jest bardzo ważne, płynnie regulować prędkość. Czyli rozpoczyna jazdę, może dostosowywać prędkość jazdy w zależności od tego, jak dużo owoców znajduje się na drzewach. Jeżeli do zebrania więcej owoców, może sobie spowolnić lub jeżeli widzi, że jest zapas, pracownicy gromadzą się już z przodu zestawu, wyrywają się, można wtedy przyspieszyć zestaw, żeby ta praca szła szybciej. Praca w ciągłym ruchu z kolei wprowadza element psychologiczny, element pracy taśmowej, która może być kojarzona z pracy w fabrykach, czyli w porównaniu do wózków sadowniczych, gdzie pracujemy skokowo. Zatrzymujemy zestaw, pracownicy obchodzą go, obrywają sobie swoim tempem. Natomiast w przypadku metod prezentowanych w pracy ciągłej zestaw cały czas wolnym tempem porusza się do przodu.
Więc jest to swojego rodzaju motywacja dla pracowników, po prostu muszą nadążyć za tempem zestawu i widać wtedy też z perspektywy osób zarządzających, czy to jest właściciel gospodarstwa, czy to jest menadżer w jakiejś firmie sadowniczej, widać wtedy, kto się z pracą wyrabia, kto się nie wyrabia i jest właśnie ten element motywacji pracowników do efektywniejszej pracy. Taki zestaw po raz pierwszy otwiera dla szerszego grona sadowników pracę, zbiór jednoetapowy w ciągłym ruchu, czyli coś, co wcześniej było zarezerwowane wyłącznie dla kombajnów sadowniczych, które mamy po prawej stronie stoiska. Teraz można zbudować nawet na podstawie wózków sadowniczych, które już sadownicy mogą mieć w swoich gospodarstwach. Czasem może wystarczyć dołożenie platformy, dołożenie systemu automatycznej jazdy i pracę zbliżoną do pracy z kombajnem możemy uzyskać przy dużo prostszym sprzęcie, przy dużo niższych nakładach finansowych. Z drugiej strony stoiska platforma hydrauliczna Królik PSH3, która również za sprawą systemu logistyki Królik bin handling system wydajnościowo przy zbiorach owocu jest w stanie dorównać wydajnością do kombajnów sadowniczych, czyli jesteśmy tutaj w stanie uzyskać pełną ciągłość pracy. Ludzie na platformie w 100% skupiają się na zbiorze owoców, a cała logistyka dzieje się w tle. Za sprawą przyczepy Z4, która może być wykorzystana do platformy sadowniczej Królik PSH3, ale też do każdej innej platformy sadowniczej, pod warunkiem, że posiada windę. Większość platform samojezdnych taką opcję ma, więc również jest to bardzo popularna opcja. Taką przyczepę z wózkami pomocniczymi do platform samojezdnych też bardzo gorąco polecamy. No i oczywiście w tej najwyższej wersji z przyczepą Królik w pełni zautomatyzowaną do kombajnów sadowniczych typu Tecnofruit CF105 lub do kombajnów Plukotrack. Taki system można sobie dołożyć, uzyskać bardzo łatwo pełną ciągłość pracy bez przerw na przeładunki, uniknąć rozładunków skrzyniopalet na ziemię, na błoto. No i w pełni zautomatyzowana logistyka za sprawą zdalnie sterowanego pilota, czyli rezygnujemy z dźwigania skrzyniopalet, wszystko dzieje się już bezprzewodowo. No i ostatnia rzecz, też bardzo interesująca. Na końcu mamy dwa kombajny sadownicze i tutaj kolejna nowość ze strony firmy Królik, ponieważ chcemy wprowadzić handel kombajnami sadowniczymi na troszeczkę wyższy poziom. Dostrzegliśmy, że jest tutaj pole do poprawy. Są to maszyny, które kosztują no bądź co bądź niemało, więc kultura sprzedaży, zakupów takich maszyn też powinna być na odpowiednim poziomie. Chodzi o to, żeby nie kupować tego typu maszyn na podstawie zdjęć w katalogu i słów handlowca. Stworzyliśmy miejsce u siebie w firmie, gdzie takie kombajny będzie można na żywo przetestować, uruchomić, Będziemy też mogli przeszkolić z obsługi, natomiast będzie można przyjechać, dotknąć, uruchomić, pojeździć, sprawdzić, jak obsługuje się każdy z takich kombajnów. Nie reklamowaliśmy jeszcze oficjalnie tej możliwości, natomiast teraz to będzie takie pierwsze, że tak powiem, głośne ogłoszenie.
Mhm.
Natomiast mieliśmy już paru odwiedzających, którzy przyjeżdżali właśnie obejrzeć sobie te kombajny i pojawiały się na przykład prośby, czy możemy odpalić silnik, żeby zobaczyć, jak pracuje silnik.
Mhm.
Oczywiście możemy na targach tego zrobić, niestety nie możemy, natomiast zapraszamy do odwiedzenia naszej siedziby w Warce i tam mamy pełną dowolność. Możemy odpalić, jeździć, pokazać, jak się obsługuje taśmociągi, jak wygląda dostęp serwisowy, serwisowanie tych maszyn. No i na własnej skórze każdy będzie mógł po prostu odpalić sobie i sprawdzić, jak się taką maszyną pracuje. Myślę, że warto to zrobić, kupując maszynę za bądź co bądź niemałe pieniądze, żeby pozbyć się tego poczucia kupowania kota w worku. Można w sposób namacalny takie maszyny u nas sprawdzić, zobaczyć, przetestować, do czego Państwa gorąco zapraszam.